A wszyscy po, za mną zostali
Nominowani?
walnięci.
No,
Odpadli, odpadli.
Niby mieli nadzór z...
Józek tam kieruje ruchem.
Docent, doktor Wiktor Traktor może stanowić jakiś coś.
Tak.
A jeżeli nie ma szkoły,
Mam zastępcę artystę, który zarządza przedmiotami artystycznymi.
No ale dlaczego nie może być wuefista dyrektorem zespołu szkół
To nie może,
pogląd.
plastycznych, skoro minister
Nie, bo można mieć jeszcze dziesięć, dziesięciu różnych, bo na przykład w szpitalu tarnowskim jest pani, która w ogóle nie jest lekarzem.
nie ma przeciwwskazań.
Tak.
A szpital tarnowski jeden, bo są dwa, jest jednym z najlepszych
Jest jeden tak.
Tak.
w Polsce.
Bo dlatego, że nie jest dyrektorem lekarz.
Nie jest zadłużony.
Tak.
Nie jest zadłużony, ja ją mogę lubić lub nie.
Absolwentka pierwszego liceum.
No, Mogę ją lubić lub nie.
Tak.
Ale
Moja żona też jest absolwentem pierwszego liceum, też była i przez wiele lat była tutaj wicedyrektorem.
To proszę ją pozdrowić. Bo ja trzymam dalej z pierwszą.
I jest jest na emeryturze.
Jest jak jest, ale nie ulega wątpliwości, że żyjemy w kraju Mrożka i Gombrowicza.
emeryturze.
No.
W kraju totalnego absurdu.
Tak, to jest racja. Tak.
Z nauczycieli
I my jakoś biedni sobie radzimy.
nic nie mówi, tylko-
Bo ja pracuję dla służb.
Mnie, mnie odwalili z konkursu, bo nie dałem zaświadczenia. Takie malutkie zaświadczenie, które stan od nauczania.
A może nie dałeś zaświadczenia o szczepieniu?
Tego nie dałem, a te wszystkie inne nie, ani tego też nie dałem. No, i to mi oczywiście te, te wszystkie dupki z Urzędu Miasta szukać tylko jak go kurwa złapać, jak go złapać.
Jak Znaleźli.
I jest. I nagle ja sobie przygotowuję tam, znaczy...
Które robią. Piotruś, otwórz mi tam jeszcze laser.
To od razu robicie laser?
Mamy lasery, bo słuchajcie, powiem wam później, mamy wyposażenie dużo lepsze niż Akademii, taka prawda.
No zmienisz nazwę
No.
Ale tego jeszcze nie było.
Nie, to, to było, tylko że też położone w tej chwili.
Ale my to się odróżniamy.
To jest kopia.
Nie, to jest oryginał. Tylko my to poddajemy renowacji. Pan prezydent zakupił, jeśli chodzi o Klikową, wiele powozów, zabytkowych powozów, które my w ramach współpracy naprawiamy. Oczywiście wszystko jest pod kierunkiem konserwatora, bo to się nie da zrobić y, samodzielnie. To już jest kolejny eksponat, który szkoła i słuchacze drugiego roku studium robią na dyplom.
Jest do, do pracy, jeśli chodzi o meblarstwo. Tu mamy następne pomieszczenie.
Proszę powiedzieć.
Tu mieliśmy troszeczkę problemów, bo konserwator jednak żąda wielu rzeczy zgodnie z
Oryginalnie.
Ale co na przykład można tutaj, co, co on może żądać, że co, dechę musicie chciał
oryginalnym, tak.
Proszę pani, może żądać wszystkiego, może...
jakąś, tylko musi zostać?
Wkładamy na i prawie dwa czy trzy miesiące do namiotu, trujemy azotem i właściwie eksponat wychodzi czysty, jeśli chodzi o to, co jest w środku.
Bez robali.
Oczywiście. No, pokażę wam tutaj w, na, w namiocie, jak się uda. Odtruwają.
Aha, może, może
One już są po odtruciu, także w tej chwili będą wyjmowane i będą poddawane renowacji. Że mają pomysł w Urzędzie Miasta, aby na tym boisku asfaltowym do piłki ręcznej na zewnątrz.
Tylko, bo ja mam bułgarskiego, tak, taką ikonę bułgarską, bo to nie wygląda mi na, na tą, tą ruską.
To jest srebro. Srebro.
Józek, nie właź w kadr.
To jest z jednej dechy, tak?
Tak. To, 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 te to są wierne kopie muzealne, tylko pomniejszone. Słuchacze na pierwszym, drugim roku studiów. O, chodźcie tutaj.
Wyjdźcie z kadru, Jurkowi.
Tosiek, wyjdź z tego kadru.
Słuchajcie, o takie robią pomniejszone kopie, tutaj po, yy, pokażę. O. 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 Wystarczy, Piotr, mamy dużo, także.
Każdemu po jednej, tak?
Konserwatorów Zbigniewa Górowskiego, który współpracuje, mamy podpisaną współpracę z muzeum.
Paluszki z papieru.
No bawią się, to, to są niewielkie rzeczy. Mamy bardzo dużą wystawę w Rzeszowie w tej chwili, bo tam była wystawa prac maturalnych i dyplomy mamy tam
Ale na deszcz nie można wejść.
Ani blisko ognia.
wywiezione.
To nie ta szkoła.
Zapraszamy dalej.
Nie ma
Bo tam, gdzie był kiedyś woźny przy tamtym wejściu, tym głównym z tej strony, to mamy w tej chwili salę dydaktyczną.
No.
Tam pewnie były budynki, jeszcze była kapelówka.
Ale
Słuchajcie, tutaj przejdziemy przez magazynek W F U, mam pracownię z laserem.
Są wymagania.
No, ale przesada, przesada jest tylko w tym, że ustępów to tu ci jest tyle, że mózg staje. Dawniej był jeden i wszyscy byli załatwieni.
Ale wiesz, jakie toalety były.
A nas, nas.
Wejście wszystkich za głowę łapał.
Może, może.
Czesiek, co ty kłamałeś, że jeden kibel?
Dobra.
Zobacz, jaki ładny.
Ale tu się kończyło. Tu się...
Tu, tu nie było. Tu nie było, to już tego nie było.
Tutaj tego nie było.
Nie, to jest ta przewiązka budowana przez pierwszy etap.
Koniec. Tu był kibel z tamtej strony.
Ja się kto ci uwierzy, jak to było.
Wszystko. Chyba że chcecie nas...
Patrz, tu wiesz, tu Malczewski, tu Wyspiański, tu tego ma. On tak chodzi i wyszedł w końcu, nie wiem. No co się podobało najbardziej? A nie wiem, a A kto jest największy malarz? Tutaj co mu tego? Matejko. Od tego to ja też jestem Matejko. I zaczął się podpisywać Nikifor Matejko.
No.
Matejko.
Ale on tego nie, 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 nie wymyślił, tylko według opinii.
Prymitywny.
Matejko najlepszy, to ja jestem Nikifor Matejko. I, i się
No, po,
Ale to, ale,
podpisywał.
poza tym on w Krynicy na Patrii tam siedział na murku i na M D M-ach z tyłu malował.
bo to u mnie, u mnie. Tak. Tak. Tak.
Bo M D M-y to były te takie fajne pudełka, tekturki.
Tak.
No w ogóle na wszystkim malował.
Ja, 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 ja czytałem taki
I tylko ślina.
Tak.
artykuł o nim, wy na pewno też.
Ślina i
Tu chodzi o to, że tu się złożyło tak, w nim, w nim, jego psychika, czyli on był po prostu taki, no chory psychicznie, no psychol był, ale, ale w świetle swojego umysłu wyczuwał, wyczuwał,
po prostu był lekko...
Ty, a Wałęsa nie ma czasem, nie, przy, nie przypomina ci Nikifora?
że on, że on, że on jest, jest, że
<laughs> No.
Naprawdę, Wałęsa mnie czasem przypomina Nikifora.
on się podoba i obojętnie co on by zrobił, czy postawił kropkę, czy takie jak dachy, czy tam coś malował, to będzie piękne, bo to
Politycznego.
To będzie
był
Słuchaj,
piękne, bo
Nikifor.
yy, myśmy ubli, ubliżylibyśmy Nikiforowi.
Mało tego i to wszystko poszło tak, że to wszystko jest Nikifor. Wszystko jest Nikifor.
Nie, ale jest numer taki, że yy, na Akademii Stukniętych, yy, na psychologii i pedagogice myśmy
Te dziewczyny sprzątają tam szkło, kurwa. Co tu się działo?
Aha, i jeszcze jedno.
pojechali do Kobierzyna na praktykę. Tam jak zobaczysz tych właśnie chorych, nie będziemy mówić wariatów, jak oni wspaniale malują, różnie oczywiście, zależy od stopnia, od stopnia zachorowania jego, ale niesamowite.
Tak, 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 tak. Ale różnie. I z deformacją też. Od stanu, stanu. Wiem. Tak, tak, tak.
Przecież nawet w Przekroju później był taki artykuł i pokazywali takiego, który główki, miliony główek rysował.
Tak. O.
I on z tych główek tworzył całe obrazy, postacie, pejzaże.
A, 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 a dlaczego piją artyści? Piją i to mocno.
Tak?
Ale, no ale, a czekaj, no.
Ja nie pamiętam.
Jacek, nie jesteś artysta.
No to muszę się na...
<laughs> Nie. Piją i to spokojnie,
No.
Muszę pójść tam do...
no, on w Michicach
No.
I, i
Od, od,
bardzo.
numer jest...
od ręki tak, dzi.
No, i numer jest taki, że
On mówił tak, żeby jedną kreską i już był nie?
Tak, tak, tak.
y, dostałem od kobietki zamówienie na konia.
Mhm.
Łeb czy, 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 czy to?
Całego konia namalować, proszę.
Nie.
Y, ja pytam się na kiedy.
O.
Ona mówi, no nie spieszy mi się, bo ja chcę mieć konia robionego, namalowanego przez pana, nie? No i kurde, wyobraźcie sobie, trzy miesiące to trwało. Ona dzwoni do mnie, czy ewentualnie coś tam robiłem koło konia.
A ja całe trzy miesiące on mi siedział we łbie.
Ale nie robiłeś.
Nie robiłem, bo musiałem się zmobilizować.
Wiem.
I jak ona zadzwoniła, to ja mówię, a potrzebny jest? Ona mówi, no nie, ale tak przypominam się. Ja mówię, to za trzy dni będzie.
Mhm. I tak się stało.
Mobilizacja sakramencka i powstało pięć y, koni.
Ona mogła sobie wybrać wersję, czy nie?
Tak. Nie, ale na tej zasadzie...
Wybrać Pięć różnych, czy...
Pięć różnych, ale na tej zasadzie, że nagle poczułem taką, to ja teraz konie będę miał.
Wiem, wiem.
Tak mi przyszedł, nie wiem jak to nazwać, jakaś taka wena mi nagle przyszła, podbudowana tym, że ona zadzwoniła.
Wiem. Tak, Tak, tak.
Bo gdyby nie zadzwoniła, to z pół roku by to
ja, ja mam co innego, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam. Ale jak pójdę do Almy, ona mówi jest i daje kasę, przychodzę kurwa do domu i, się chce malować.
No. I od razu. No.
No takie wstrętne to jest, ale to nie jest wena.
Hmm.
Tylko
Dogadałem się bardzo delikatnie, powiedziałem jej, sakramencko miła.
fajna pani.
Yy, powiedziałem jej, wie pani co?
Nie, bo u nich która godzina jest?
Yy, powiedziałem jej tak, yy, wie pani co, yy, ja znam, ja znam sytuację.
Ale to ja potrzebuję
Ja, ja, ja znam sytuację.
Popij moim drinkiem jest.
I, i sytuacja
A nie, no.
Jest mocna.
I mówię, wie pani.
Już ci daję.
Ja na, po prostu zawsze, gdzie coś daję, to podpisuję umowę dla świętego.
I czasami komuś się zdaje, że komuś się zdaje, że może wiesz, a ja wolę teraz robić już z granicą, bo już się tak nie robi gotowy element, przykleić, zakotwić i
Uważajcie, jak jedzenie będziecie brali, bo osa łapała, żeby jej nie ugryźć.
Mam takiego właśnie pracownika, który pomalutku robi, wiesz, tylko że pije. Pije, już. No, no tak.
A weź no za, zaprezentuj się jakoś.
A ten co był tutaj, wiesz, no. On właśnie, to mówi, tak.
O to chodzi, tego podłożyć trzeba.
Zaprezentuj się jakoś tym.
Też raz, któregoś roku, jego nie zarejestrował. Pięć tygodni był. Wiesz, za cały sezon. Wiesz, jak pracuje?
Pięknie.
Robi na przykład dwa tygodnie, trzy tygodnie, nie ma go znowu, wiesz, tam ile. Nie zrobi.
Zadzwoniła, że przyjdzie. Czekałem godzinę, półtorej.
Nie było? Ona
No, że tak, że tam jakieś zakupy.
Ja już z biegu do zgody stoczy. O, ja bym przyszedł, to nie na chwilkę, mówi. <laughs> tylko, no. tylko mówi, taka sytuacja, że córka przyjechała ze Szwajcarii.
Nie, ona ze Szwajc do Szwajcarii jedzie?
Czy jedzie, czy przyjeżdża?
Leci. No.
A druga uczy W F u.
Ale Władek też musiał jechać, bo pojechał godzinę temu.